We got a flying nail and a talking hammer. Let's go.
No teraz jakie przedmioty.
Hey, look at this. All right.
<laughs> Jak ja w ogóle to na plecy założyłem.
O. <laughs>
<laughs> Lewituję. Użyj młotka.
Be careful with that nail, Cody. I don't want it in my eye.
A mogę cię uderzyć?
Okay, well, don't drop that hammer on my toe.
Don't worry, I know how to handle tools.
Oła. Ja mu... Czekaj, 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 czekaj.
Oh, yeah? Well, me too.
Last time you used a hammer, you smashed your own thumb.
Ja mogę rzucać jakimś gwoździem.
Yeah, well, okay, I did.
I gdzie mam tym niby rzucić?
Nie, na razie chyba nie trzeba.
But I'm in charge of the nail now.
Okay, okay. Just be careful.
Że ja będę rzucał, a ty ten. A ty będziesz wbijał później.
Tutaj mogę uderzyć młotkiem.
Ten gwoźdź.
O, co, co ja zrobiłem? What?
Wiesz co, ja, ja nie no, ja na tym...
A, musisz po drugiej stronie wejść. Tam, gdzie właśnie walnęło. O, patrz, tam jest platforma, teraz się pojawia, nie?
Aha, no widzę, widzę.
I tam możesz przybić młotkiem jeszcze. Znaczy, ja mogę chyba.
Tam coś było do, chyba, chyba do gwoździa muszę to przybić, no. Weź walnij w to. Kurde, nie zdążyłem. Teraz dawaj. No rzuciłem, co jest? Halo? Aha, dobra, przywołałem gwóźdź.
A, i przyzywasz to jeszcze, dobra, to jeszcze raz.
No, dobra. Myślałem, że nie trafiłem. No i co? No jest wbite i teraz możesz przyjść.
No teraz ja przejdę. I czy ja mógłbym e, walnąć młotkiem w to?
Tu mam drugi gwóźdź.
Nie, to nie da rady.
Hey, maybe we can swing off that nail.
Drugi gwóźdź, ale nie mogę go złapać chyba.
Hmm, a mogę ja na tym być?
Steady now.
O.
No a ja?
No to nie dasz rady, hech.
Sweet moves!
<laughs> Niszczę
No,
Style, man!
tutaj.
Oh, thanks, Hammer.
Lepiej.
może jakoś mogę się chwycić gwoździem.
<clears throat> Hmm.
Jakbym nitkę jakąś miał. I ty musisz...
E, a ty, a tutaj jest platforma jakaś, nie? Nic nie ma?
A, no jest, no jest, ale ja tam ci rzuciłem gwóźdź, że możesz iść dalej.
A, okej, dobra, to już wiem. Może coś zadziała. Dobra, easy, jeszcze mogę szkło niszczyć najlepiej.
Teraz ci kolejny mogę... A, czekaj, bo ja muszę przywołać ten gwóźdź.
No to czekam.
I rzucam teraz tu.
Dobra, nice.
There's another nail. Let's go get it. Uh, yoo-hoo! Still over here. Hello? The bridge, please.
A, jeszcze jeden gwóźdź ci dałem.
Nice.
E, możesz tutaj rzucić koło mnie?
Sweet!
To miejsce?
More ammunition.
Nie, tutaj gdzie walę. A, okej. Coś robię? Jakąś platformę, nie?
No, robisz. Dawaj, wal, uderzaj.
No to nawalam bez przerwy.
I'm gonna be sick.
A, wkurzony.
To ja będę mógł mieć dwa gwoździe? Nice, mam dwa gwoździe. Mogę mieć trzy, widzę, bo jeszcze jeden, jeden slot mam na plecach.
A, platformę tutaj jedną daję, to możesz wejść sobie.
O. I co, i teraz na, na drugą?
Ta druga? O kurde. No to najpierw ta. A tutaj, tutaj wystarczyło wejść.
No dawaj, jestem. No chyba ta, właśnie nie wiem po co to pierwsza była tak naprawdę.
<laughs> Nie. Hmm. A, widzę, patrz na mój ekran.
Nie.
Możesz tam walnąć tutaj pode mną? Za, zaraz walnę teraz i chyba powinna być na tej platformie. Jeżeli na mój ekran spojrzysz, właśnie takie kółko pod tą platformą.
No, tylko że on jest niżej, ja nie wiem, czy mam, mogę w to wcelować.
Może dasz radę?
Nie da rady chyba.
Nice.
Weszło?
Dobra, da radę. Tak samo z tym drugim.
Tego, tego kółka prawie nie widać.
Tak samo w tej drugiej musisz.
Okej. Ale z tej drugiej to na...
Da radę? No spróbuj, tam było, że zaznaczone jakby dało radę.
Ja, ja muszę chyba... Z... Ja muszę... Tam widziałem. Ja musiałbym zejść chyba tam na dół po prostu i skoczymy razem.
A, może no tak, no.
No dawaj. I co, wejdziemy teraz?
O, tak trzeba wejść, no. Aha. To po to są dwie platformy najlepiej.
Ale teraz te gwoździe muszę odzyskać. Czy one do mnie przylecą?
No, no w sumie. Kurde, jakie w ogóle mechanizmy mieli w piwnicy, o co chodzi?
Ah, the sweet sounds of machinery. There's nothing better.
No i zginąłem najlepiej.
Muszę tu strzelić gwoździem, czy co?
No dobra, walnij, no. O, okej.
Wow. Dobra. Tylko teraz jestem ciekawy, czy ten gwóźdź odzyskam, jak go zawołam. Okej, przez ścianę przeleciał.
No, podkręcone, no. Teraz musisz walnąć chyba dwa gwoździe tędy. I tam przejdę sobie dalej.
No racja.
Hold on tight.
Dobra, i coś zrobiłem, ale nie wiem co dalej. Nic tutaj nie mam.
Ja już mogę przywołać te gwoździe? Czy będą potrzebne jeszcze?
A tutaj młotkiem walę w coś, ale nie wiem po co.
There's another machine in the way here, Cody.
Coś tam, coś tam skacze, jakaś platforma.
Coś tu robię.
Może mnie wybije do góry.
Może musisz na tym stanąć, ale wybiję, no. No nice.
Wow. Teraz... Opuści... Otworzyłem kratkę za tobą.
To walnij tam gwoździem właśnie w to.
Ale mam sensitivity strasznie niskie.
No podobnie, no. Ale co w związku z tym? Mogę w to walnąć? Bez sensu? Nie. Nie wiem co dalej. Może jeszcze raz... Ja muszę stanąć?
Ja to samo.
Nie.
Nie no, coś tam... Co ja zrobiłem z tym gwoździem, jak tam rzuciłem?
No, no po prostu możesz chyba podejść i tyle, już dalej idziemy.
Zatrzymałem tą kratę chyba. Ta, no.
Więc tak samo znowu walisz w ten kontakt.
I przy, przywołanie gwoździa przez szybę. <laughs> Magiczny gwóźdź.
Dobra. Proste łamigłówki w sumie. A teraz jeszcze coś większego, nie wiem gdzie trzeba iść w zasadzie. Może tędy.
To gwoździk.
No.
Gwoździk.
Tu kolejny gwoździk.
Chyba coś przyciskam.
To mnie się ruszać będzie. O, jakie kurde mechanizmy.
Kurde, co się dzieje? Porąbane. To ja muszę przychodzić, czy jak?
No, chyba ta.
Be careful now, May.
Yeah. Cody,
A musisz na...
Ja ci rzuciłem gwoździa.
screw this up.
Nie, musisz na do... Ej, co? What?
Yeah.
Zginąłem.
Gdzie na dole?
Cody, don't screw this up.
No, rzuciłem ci gwoździa tam na tej platformie, co ona
Yeah, yeah, just get the jump.
Nie, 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 ja nie mogę przejść, bo właśnie te mnie blokują te wiry.
się rusza.
Patrz, co się ze mną dzieje. O, tutaj ginę przy tym.
Tu musisz chyba wymierzyć skok jakoś w odpowiednim momencie.
Musisz na górę spojrzeć w górnym prawym rogu i tam gdzieś strzelić chyba, nie?
Ale tu nic nie ma do strzelenia.
Nie ma nic.
Jest jakiś spray tutaj w sumie. O, czekaj, coś się rozwaliłem, ale petardę jakąś, cokolwiek to jest. Cokolwiek to dało.
Ja nie mogę tutaj przejść, no. W samym początku ginę.
Okej.
Hmm.
Tu mogę zatrzymać. No teraz zatrzymałem. Ta, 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 ta.
A, no ja to co ja robię?
Tak, możesz teraz, ja przywołam gwóźdź.
A i przywołaj, no.
Teraz przywołam, no.
I teraz walnij?
Teraz, teraz, teraz na górze ci dałem.
Nie, musisz wtedy zatrzymać, yy, znowu włożyć w tym samym, no.
A, znowu, znowu, no racja. Dawaj. Nie, nie, nie.
O, prawie, kurde.
Nie trafiłem gwoździem. Najgorzej.
Nice, znowu, nice, dobra.
Nie wiem, czy jest dobrze. Teraz doskoczysz tam na górę?
O, kurde.
Teraz muszę drugi, dobra, dobra. Niepotrzebnie w ogóle ten gwoźdź tutaj wrzucałem. Muszę mieć dwa gwoździe. Dobra, stój tam. Pyk.
Dobra, nice, to już wystarczy.
Dobra. Teraz mogę poprzywołać te gwoździe. I teraz tutaj.
Dobra, jestem piętro wyżej.
I teraz tutaj.
Nice one!
Teraz jakoś tam na górę musi walić. I tu nie zaskocz tak wysoko.
Ale to się kręci. To tam masz drugi gwóźdź.
No wiem, no. Nice. To tyle.
Hero slide!
A co ja mam teraz zrobić?
Nie wiem, nawalam w coś teraz, co nie wiem co daje. A, możesz skoczyć, dobra.
A, tutaj.
One more nail! Pull it out!
No i masz kolejny gwóźdź teraz.
Heads up, Cody.
O. Co ja mam z tym zrobić? O Jezu, święty, myślałem, że mnie to zabije.
Got it! That makes three.
Hm.
Trzy gwoździe. No dobra, ale jak ja teraz przez to przejść?
Sliding saw blades? Really?
Nie wiem. Ja walę w coś teraz, ale nie wiem co to daje.
A. No tam jakąś platformę uderzasz. Może jak walniesz, to rozwalisz te ostrza.
Nie wiem.
Nie.
Hmm, nic nie daje.
Nie, no ja po prostu muszę tam, dobra, muszę tam po prostu szybko przebiec. Dobra, wiem. Teraz dawaj, wal.
Gonna need a boost, May! Look at him fly!
Jest, udało się.
Nice.
Teraz butelki trzeba rozwalić, czy ja mogę gwoździami?
Oh, great. Another trust exercise.
Nie mogę.
What?
Ty musisz jakoś
You think I'm gonna miss?
I hope not.
walnąć w to miejsce.
Ach.
A i platformy wybierasz.
Ach. Ach.
O, to chyba nie o to chodzi.
To, to nie tak.
Nie wiem, a może muszę się wspiąć?
Tak.
Hmm.
Możesz się wyżej spiąć, to ja tam otworzę kolejną platformę.
Nie mogę jakoś wysoko się wspinać. Tylko tyle.
What? A jak się złapiesz spacją, to nie możesz po prostu wchodzić pionowo jakoś? Do góry?
Nie, nie da się. Weź to pionowe rozwal i tamto po prawej daj. Zobaczymy. A, okej, dobra, rozumiem. To weź tam w tamtą stronę.
Aha, dobra, czaję, czaję, dobra.
I teraz muszę drugi jeszcze na tym dole.
Wiem.
O, nie zdążyłem, fuck.
Przeskoczyłeś.
Bo żebym spadł, no.
Dawaj jeszcze raz. Teraz muszę za...
I teraz to jedno zabierasz. Nice.
Jezu, ale to dziwnie się steruje. Teraz, teraz muszę tu, ta, wiem, widzę, widzę.
Teraz to po lewej musisz zabrać jedno.
Strasznie wolny sens jest. Teraz mogę tu za... Czemu zabrało to?
O!
Ja chciałem drugiego gwoździa zabrać.
<laughs>
Dawaj, skacz jeszcze raz. Ja ci to... A chciałem ten niżej gwóźdź zabrać.
Dobra, nice.
Coś jeszcze nie chyba.
Już tyle.
You know, you two have pretty good teamwork.
I don't know about that.
Dobra.
A, i daję przejście tutaj.
Teraz mi butelki rozwalać.
Thanks.
Dziwne, że on gwoździami nie potrafi butelki rozbić, jak rzuci.
Nie da się.
Jakby mocno rzucił trzy gwoździe, może by pękła.
There's the toolbox! Both of you, come on! Help me break it open!
All right, Cody, could use some extra force here.
Tutaj. O! Już sama nie dała, nie dała rady.
I don't think it like that!
O, kolejny boss?
No to co to jest? Radio?
Hurry!
Czy walizka?
It's getting away, we have to catch it!
Skrzynka jakaś z narzędziami?
No, skrzynka z narzędziami, no.
O.
No to kolejny boss.
Let's get that grimy toolbox.
Trzeba go gonić chyba.
To nieźle.
Hang in there, tool buddies! We're coming to save you!
Wow, jak nawala, what?
Gwoź- gwoździami. Uwaga, taka zgniatarka jest. Uwaga, po tobie.
Toolbox, stop playing hide to catch!
What? A nie, what? Prawie przeżyłem. Nie żyję teraz.
A uciekłem. Jaki dreszcz gwoździ, co jest? Ty musisz uderzyć chyba.
Nie wiem, gdzie nawet.
You'll never get away with this, you stupid toolbox!
Ej, przybiło mnie.
O, jak cię porobił?
Ja tu, ja tu nie przeżyję. Cienie są niby pokazane.
No da?
Uważaj, bo gwoździe tu spadną.
O kurde.
Widać po cieniach na ziemi.
No to ja biję tutaj. A nie wiem, co to daje. A, platforma.
No, uderz, tak, tak, wal, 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 wal. Uważaj, gwoździe! O.
No dobra, ale teraz jak ty przebiegniesz? To jest pytanie.
No dam radę.
A ty już jesteś.
<laughs> Za szybki. A, teraz musisz walnąć tam. A nie wiem po co.
Nie! <laughs> Z jakiej miałem stąd uciec?
A mogę cię przebić jeszcze? <laughs> Dobiłem cię gwoźdź.
Nie! Nie!
<laughs>
Dawaj.
O!
W niektórych miejscach są, jest ta przestrzeń, gdzie gwoździe nie spadają, ale tam nie widać.
I też jakieś piły. Kurde, porąbane.
Taki żart, umarłem.
Dobra.
I'm trying, but you're a bit heavy-headed.
No tu windę mam dla ciebie.
Dobra.
To musisz wejść na...
O!
O, patrz na to.
Aha, widzę, widzę. Wróciłem już coś. Tutaj, tędy.
What? W powietrzu dostałem, what?
<laughs> Airshot. To frag movie będzie.
Nie wiem, co się stało.
Boost shot. Powietrzny.
Ej, co jest? Zablokowałem się na tobie.
Closer! Come on!
Ja zginąłem. No, znowu strzały. A, na co ja to nawalam?
No dawaj, uderzaj, uderzaj. Aha, ja muszę tu przybić jakoś jeszcze. Czekaj, czekaj.
No ta, musisz do mnie zejść dopiero wtedy.
No. Dawaj. Mhm, na pewno. Dawaj.
Good one, Cody!
Przybij.
A, już przybyłeś, okej.
Ciekawe, co by się stało, jakbym tych gwoździ nie poprzyzywał.
Nie wiem.
Czy one by same później wróciły, czy bym bez gwoździ biegał? O! Ty. Skrzynka z gwoździami i ma jakieś mechani- mechaniczne ręce.
Kurde. I co musimy robić teraz? A musisz gwoździe przybić chyba tam?
Aha, tam jakieś mogę...
A tu patrzcie, po lewej, o właśnie, nice.
Tu... No przybiłem.
Good!
I teraz jeszcze dwa chyba.
Now get me to the other side.
Teraz tu i tu. Cyk, cyk. To tą kłódką się rozwalić.
No ja nawalam, ale go biję, lepiej.
Teraz coś tam na tej ręce on ma do przybicia jakby, ale nie wiem, czy to będzie.
No jakoś inaczej trzeba będzie go załatwić.
O!
Wiertarka, what? Czy tam mikser, nie wiem. Ale miksuję. <laughs> Dziury robi najlepiej.
Yeah, next time I'm buying a smaller one.
Kurde, porąbane. What the hell? O, jeszcze dookoła leci.
Mała. Serio? Dostałem dwa razy z rzędu, nie zdążę napisać.
Hmm. Gdzie, gdzieś trzeba przebić pewnie.
Tu mogę coś przy... No właśnie.
Tak samo.
To samo znowu.
Dobra, cisnę kolesia, tak jest.
Ej, moje gwoździe, gwoździe spadły.
O, co ja robię? To dopiero na fragówy będzie.
Matrix. <laughs>
Whoa, that's gotta hurt.
O, moje gwoździe wróciły już. Znowu ta peta... spray wybuchający. Tam farba jakaś. To druga faza bossa?
Nie wiem, możesz przebić mu łopatkę, nie wiem?
Na razie to nic się nie dzieje. Dobra.
O kurde, co on odpalił? O, i na hita.
Na jeden cios? I co, i po nas?
O, ty przegraliśmy?
No nie.
Przegraliśmy z boss. A nie, to jest teraz. W ogóle nie można do tego podchodzić.
Trzeba po prostu...
Porąbane!
No trzeba po prostu biegać na drugą stronę. Tego chyba się nie da zdodżować.
Uh, can't we talk about this,
Da się przeskoczyć. Aaaa. <laughs>
Uh, can't we talk about this toolbox?
We're long past negotiating, Cody.
Dawaj, walnij mnie, walnij mnie. Walnij mnie.
Zmyślił się.
O!
O, przebijaj.
Ja nie mogę.
A to ja walę chyba.
No właśnie, to ty musisz.
A i ty musiałeś wejść na łopatkę, żeby wejść.
No, chyba to. To.
Dobra, nawalam kolesia.
Hit the spray can!
O!
A, dwa razy walnąłem.
Dobra, wiadomo o co chodzi przynajmniej.
Ja mogę już przywołać te gwoździe.
A to mo- możesz te wszystkie przywołać, co lecą do nas?
Przebiłem tam.
Kurde, jak przeciął. To jest mniej miejsca.
O, dobra.
Ciekawe.
Kurde, ale mało miejsca, nie wiadomo gdzie iść. A, what?
O, co?
<laughs> Ja się złapał.
Jak, jak ja miałem to przewidzieć? <laughs> Że to...
What? Porąbane, gdzie trzeba to iść teraz?
Przygotuj się, żeby walnąć w to, jak to spadnie za chwilę.
Hey, get me back up there!
Dawaj.
No już.
Żu. Nie da się trzy razy chyba, bo jest za duży delay.
A, trudno.
Ja cały czas spamuję. Jeszcze raz trzeba będzie uderzyć.
Uh, we're running out of real estate here!
O, tym razem po dobrej stronie jestem.
No zobaczymy. Które zleci. Trzeba być na środku chyba. A nie, what? Okej.
O!
Od ciebie nawala.
No kiedy to walnie całkiem? Jeszcze nie?
No widzisz, jakie ciężkie?
Cody, hop on and finish off that spray can!
Teraz. Raz wystarczyło. Mogliby się przenieść z tej piwnicy, czy z gdziekolwiek oni są, z garażu. Do jakiegoś przyjemniejszego miejsca.
No już dwa levele wygraliśmy, może będą jakieś inne w pokoju na przykład.
Ready, I'm so ready for this. It tickles. It tickles.
Kuchni.
O, naprawione, tak jest.
Piecem, walka.
There you go. Thank you.
To, to pewnie cała gra się będzie w tym jednym domu, w okolicy tego jednego ich domu
Woohoo! I feel
Chyba nie, jakieś tam widziałem, że w ogóle w
rozgrywać. Czy...
I'm whole.
ogródku jakaś tam w ogóle inna kraina wiewiórek, jakieś inne rzeczy
You saved us from that rusty
Aha.
jeszcze.
toolbox.
W zimowych krainach na przykład.
Thank you, May. You are a true hero.
Może później w tym, w centrum handlowym.
Nie wiem.
Oh, thank you, Hammer.
Hey, what about me, huh? I was part of this too. Where's my hero love? Did you see that explosion?
Anyway, we still have to get to Rose.
Oh, of course, of course. Sebastian, can you help him out? They have to get to the other side.
Oh, what?
Whoa.
Wow.
Flexible.
Huh.
Step on board.
Really?
Okay, you sure? Come on, it's safe. Oh, this doesn't feel safe.
Okay. Ooh.
I'm not sure. Just relax.
Uh, okay.
Don't worry, he's very precise.
Uh.
Sebastian, sling it!
O kurde.
O, zauwa- nie zauważy nas dalej.
Oh no! She's leaving!
Rose, wait! We need your help!
Taka ślepa jest?
Nie wiem.
Don't close
Żart sobie robi.
No, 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 no! Help us out!
Ona specjalnie ich przemieniła i udaje, że ich nie widzi.
Oh, you stupid book!
Ona jest wiedźmą jakąś.
You idiot!
Now we're stuck in here.
Laleczki voodoo.
Stuckness is a mental construct. If you stare at the closed door, you will miss the one that's open.
Ty, czemu ja teraz jakiś spinacz mam na plecach?
Okay, F Y I, there is only one door.
Masz, nawet nie wiedziałem.
Czy on miał go wcześniej? Może on miał od początku?
And one window.
Good thinking, man!
Już gwoździ nie mam.
Whoa! Let's go to the window. Whoa! Book is out of his mind, okay?
Surfująca książka w Tony Hawk'u.
Co my też możemy serwować?
Ta.